Czy wiesz, że istnieje pięć prostych nawyków, które mogą poprawić Twoje zdrowie, dosłownie od pierwszego dnia? I co najlepsze, nie wymagają pieniędzy, siłowni ani wielkich wyrzeczeń. A nawyk numer trzy działa tak mocno, że lekarze mówią o nim naturalny cud. Zostań ze mną, bo to, co dziś usłyszysz, może odmienić Twoje samopoczucie jeszcze dziś wieczorem. Witajcie na kanale Senior Zawsze w Formie. Dziś opowiem Wam o pięciu niezwykle prostych, ale potężnych nawykach, które po sześćdziesiątce działają jak reset organizmu. I mówię to z pełnym przekonaniem, bo wielu seniorów zaczęło je stosować i widziało efekty już po kilku dniach. Przejdźmy do konkretów. Nawyk jeden. Dziesięciominutowy poranny rozruch, nie ćwiczenia, nie trening, po prostu dziesięć minut ruchu po przebudzeniu. To może być spokojne krążenie ramion, marsz w miejscu, lekkie skłony albo przejście się po mieszkaniu. Ten drobiazg poprawia krążenie, zmniejsza sztywność stawów, rozgrzewa mięśnie, a nawet podnosi nastrój. Najważniejsze? Robisz to przez dziesięć minut i twój organizm włącza się jak dobrze naoliwiona maszyna. Nawyk dwa. Małe posiłki, ale regularne. Seniorzy bardzo często popełniają jeden błąd. Duże, ciężkie posiłki i za długie przerwy między nimi. A po sześćdziesiątym roku oznacza to spadki energii, senność, złe trawienie i gorszy nastrój. Zamiast tego jedz mniej, ale częściej. cztery lub pięć małych porcji. Organizm dziękuje niemal od razu. Nawyk trzy. piętnaście minut dziennie na świeżym powietrzu. Ten nawyk działa natychmiast i to jest właśnie cud, o którym mówią lekarze. Nie musisz chodzić daleko. Wystarczy balkon, ogród, ławka, krótki spacer. Dlaczego to działa? Dotleniasz mózg, poprawiasz krążenie, redukujesz stres, podnosisz odporność, a nawet poprawiasz jakość snu. Brzmi banalnie, ale efekty są kolosalne. Nawyk cztery. Szklanka wody na start i szklanka przed snem. Cały sekret polega na nawodnieniu w odpowiednich momentach. Pierwsza szklanka budzi układ trawienny, ostatnia poprawia pracę serca, mięśni i mózgu w nocy. Większość seniorów pije za mało, a już po dwóch dniach zwiększenia picia wody pojawia się więcej energii, mniej bólu głowy, lepszy nastrój. Nawyk pięć. Jedna rzecz dziennie tylko dla siebie. To może być książka, sudoku, telefon do znajomego, hobby, muzyka albo krótka drzemka. To mały rytuał, który odbudowuje zdrowie psychiczne, a bez niego zdrowie fizyczne zwyczajnie nie działa. To nie jest luksus, to jest fundament dobrego samopoczucia po sześćdziesięciu latach życia. Pięć nawyków, zero kosztów. Efekty, które możesz poczuć jeszcze dziś. Jeśli chcesz kolejnych prostych sposobów na zdrowe życie po sześćdziesiątce, koniecznie subskrybuj i zostań ze mną na dłużej.